Dotyka nasze obrady, bo z tematem oświaty to zajmujemy się, jak pamiętam, od początku tej kadencji. I intencją zarządu i intencją przekazania tego raportu to było to, aby Państwo radni wszyscy zapoznali się z uszczegółowionym stanem liczbowym, jaki dotyczy poszczególnych placówek oświatowych naszego powiatu, po to, aby każdy z radnych wyrobił sobie opinię, jak w tej dramatycznej sytuacji, w tej trudnej sytuacji finansowej, jaka dotyczy naszej oświaty, jakie podjąć działania, w oparciu o jakie kryteria. Bo kryteria, jakie możemy tutaj zastosować, zostały w tym raporcie wyliczone, natomiast podjęcie decyzji, no to ta rada będzie musiała zdecydować, jakie kryteria przyjąć, czy przyjąć je i co dalej z tym zrobić. Także chciałbym, żebyście Państwo radni no właściwie przyjęli to sprawozdanie w tym raporcie ze stanu łaskiej oświaty ponadgimnazjalnej, a nie odsuwali tego w czasie, bo chciałbym uniknąć sytuacji z początku tego roku, gdzie niektórzy z Państwa radnych przedstawili opinię taką, że zarząd podjął decyzję i stawia Państwa przed faktem dokonanym. No nie, proszę Państwa, proszę o stanowisko Państwa w tym zakresie w oparciu o te dane zawarte w tym raporcie. Dziękuję bardzo.
Działaczowi związkowemu, a także burmistrzowi Łasku. Pragnę jednak zwrócić uwagę na fakt, że jako senator RP mam obowiązek troszczyć się o sprawy państwa, w tym sytuację finansową i ramy prawne działania oświaty w Polsce. Pozostając w kręgu spraw ogólnopolskich, w nawiasie, które zapewne mają odzwierciedlenie i w łaskiej oświacie, zamknięty nawias, wiadomym jest, że na przestrzeni ostatnich 10 lat liczba uczniów zmalała z 10 do 7 milionów i mimo wzrostu nakładów na oświatę około 40%, samorządy mają trudność w zbilansowaniu przychodów i wydatków na oświatę. Dotychczasowe rządy zakładały, że przy ciągle zmniejszającej się liczbie uczniów będzie malała liczba klas i nauczycieli. Jednak praktyka pokazała, że liczba nauczycieli nie ulega istotnemu zmniejszeniu. Dostosowanie organizacji oświaty w poszczególnych powiatach i gminach do realiów ekonomicznych i potrzeb lokalnych należy do samorządów. I ja jako senator nie mam żadnych uprawnień, aby ingerować czy wręcz wyręczać, w nawiasie, co sugeruje pan przewodniczący, zarząd powiatu w jego obowiązkach statutowych. Wierzę, że pan starosta i zarząd powiatu mają dość kompetencji i determinacji, aby dostosować organizację do sytuacji społeczno-ekonomicznej, choćby poprzez stworzenie atrakcyjnej oferty oświatowej dla absolwentów gimnazjum, pozyskiwanie środków unijnych na realizację programów oświatowych. W nawiasie są w tym względzie pozytywne przykłady, chociażby 1,5 miliona złotych pozyskane przez gminę Łask, w nawiasie, nawias zamknięty, i redukcję nieefektywnych wydatków budżetowych.
Na koniec pragnę zapewnić, że w ramach swoich uprawnień będę wspierał podejmowane przez pana starostę działania na rzecz poprawy sytuacji w powiecie łaskim. Z wyrazami szacunku Andrzej Owczarek, senator RP. Szanowni Państwo, jak mamy sobie poradzić, to musimy sobie poradzić sami. Dlatego ja myślę, że te apele są bardzo dobre, ale chyba nie za bardzo skutkują.